Dzień dobry, dzień dobry kochani, co tam u Was słychać? Aurę mamy jesienną. Nawet u mnie trochę deszczyk popadał i, i zrobiło się całkiem mokro przed domem na ulicy. Nasze dzieci wróciły już do szkół, do przedszkoli, no i ta codzienność nie zawsze jest dla nas satysfakcjonująca. I słuchajcie, co trzeba zrobić, żeby, żeby się nie narobić i nie zachorować? No oprócz tego, że trzymamy dietę, prawda, nie przegrzewamy dzieci i, i utrzymujemy taki naturalny komfort dla naszego organizmu, to możemy się, słuchajcie, w bardzo prosty sposób wspomagać dwoma produktami. Oto one, słuchajcie, zaraz Wam o nich opowiem. Pierwszy z nich, oba są uniwersalne, dlatego chciałabym Wam o nich powiedzieć. Pierwszy z nich to jest asymilator. To są enzymy trawienne, to są enzymy roślinne. One zawierają w składzie osiem grup enzymów trawiennych i do tego witaminę A i D, czyli tej witaminki D możemy sobie dostarczyć, tej, której nam teraz jesienią zaczyna brakować. I słuchajcie, ponieważ asymilator spełnia taką funkcję, że rozcina jakby większe cząsteczki na mniejsze, czyli dotyczy to zarówno składników odżywczych, czyli jeżeli dobrze nie pogryziemy, zjemy coś ciężkostrawnego, to on nam pomoże w rozłożeniu, ale tak samo asymilator rozkłada toksyny, czyli jeżeli mamy wzdęcia, jeżeli mamy zgagę, a jeżeli mamy nawet infekcję, słuchajcie, asymilator, nieraz się przekonałam, że w czasie infekcji dodany asymilator do jedzenia czy do wody koralowej bardzo ułatwia, słuchajcie, wyjście z każdej choroby. Jeżeli organizm jest w stanie się uwolnić od toksyn, no to słuchajcie, po prostu wszystko się zaczyna czyścić i lepiej pracować. Czyli to jest taki pierwszy krok, ale jeszcze co Wam chciałam tej, o tym asymilatorze wspomnieć. On pośrednio wpływa na nasz dobry nastrój. A jak to możliwe, że enzymy trawienne poprawiają nam nastrój? A to wynika z tego, słuchajcie, że serotonina, czyli nasz hormon szczęścia, produkowany jest w jelitach, a dokładnie w jelicie grubym. Więc jeżeli to nasze jelito jest w dobrej kondycji, jeżeli ono jest nawodnione, tam nie ma żadnych zalegań, to automatycznie ta serotonina może się wytwarzać. I powiem Wam ciekawostkę, że nam się serotonina kojarzy z mózgiem, a to jest błędne przekonanie, ponieważ dziewięćdziesiąt pięć procent serotoniny jest produkowana właśnie w jelicie grubym. W związku z tym o to jelito trzeba zadbać. Czyli to jest jakby pierwszy krok do tego, żeby wszystko dobrze funkcjonowało, a drugi krok, słuchajcie, to jest Parafajt. To jest mega uniwersalny preparat przeciwpasożytniczy. Ja tutaj mam taką ulotkę dopiętą, bardzo szczegółową. Natomiast tutaj jest, generalnie to jest orzech, czarny orzech, ten, który można też sobie kupić osobno. Ale tu jest tak, wyciąg z, z, go, z korzenia goryczki żółtej, z rumianku, z pieprzu długiego, z krwawnika, e, W liście mięty pieprzowej, czosnek tutaj jest. Także słuchajcie, skład jest niesamowicie bogaty, co sprawia, że po pierwsze nam poprawia trawienie, po drugie może też być bardzo skuteczny w przypadku infekcji wszelkiego rodzaju, a po trzecie, no świetnie działa na nasze trawienie, na nasz układ pokarmowy, czyli odporność, układ pokarmowy i wszelkiego rodzaju infekcje. I te dwa produkty, słuchajcie, świetnie się uzupełniają. Asymilator tam już do końca miesiąca, nie wiem, tam zostało niedużo, w promocji jest. Ja Wam jeszcze wkleję link, gdybyście chcieli je zakupić, te produkty, bo nie warto czekać na moment, aż jesteśmy chorzy, aż nas, nas boli brzuch, aż dzieci dostaną gorączki, coś się zaczyna dziać, czy mamy nawet handrę, nie możemy spać, coś się zaczyna dziać i po prostu od razu, od razu zaczynamy coś przyjmować, nie pozwalamy żadnej chorobie się rozwinąć. No, także to na tyle. Zaraz tutaj mam klientkę na, na bańki chorą. Sezon się zaczął, ale tak na biegi, na biegu tam przed tymi bańkami i świecami jeszcze tutaj Wam chciałam o tym wszystkim powiedzieć, żebyście po prostu dbali o siebie zawczasu. Buziaki serdeczne, trzymajcie się, pa!